Centrum miasta i jedna z głównych dróg w Legnicy. Prezydent, urzędnicy jeżdżą tędy zapewne kilka razy dziennie. Niestety chyba tylko jeżdżą, bo potrzeb pieszych nie zauważają. Ten chodnik rozryto kilkanaście dni temu. I co? I nic, absolutnie nic się tutaj nie dzieje.
Pani widziała tu jakichś pracowników, którzy ten chodnik robili, czy on tak rozgrzebany?
O nie, nie widziałam.
Nie, nie. No
Ostatnio też szłam tydzień temu. Też nie widziałam nikogo tutaj.
Robił?
Póki co na razie to jeszcze nie widzę.
Ale przechodzi pani tutaj regularnie i widziała pani jakichś pracowników?
No na razie nie. Tyle co przychodzę, to nie widziałam. Mieszkam blisko, często chodzę. Na razie się nic nie dzieje.
Robota stanęła.
Chyba tak to wygląda.
No nie, nie. Nie widziałam, żeby cokolwiek się działo.
Mieszkańcy radzą sobie jak mogą, niestety o pieszych się w Legnicy jak widać nie myśli. Zejście do przejścia dla pieszych zrobiono, ale kupy śmieci i gruzu nikt nie usunął. Widok przykry, a na domiar złego pytanie, gdzie jest zjazd dla niepełnosprawnych i wózków.
Panią spytać, widzieliśmy, że tutaj otwarto to nowe przejście, tylko nie ma żadnych zjazdów, na przykład jak pani jest z wózkiem.
Tak, zgadza się.
To jest problem?
Jest. Znaczy, może dla mojego wózka nie jest aż takim problemem, dużo większym będzie dla osób na wózkach inwalidzkich.
Co uważa pani, że to jest fuszerka w związku z tym?
Duża. A ja mam nadzieję, że to nie jest jeszcze skończone. Widzę, że tam jeszcze nie jest dokończone. Może coś jeszcze ktoś wpadnie na pomysł, coś zrobi.
Także mamy taką nadzieję. Pytanie tylko, kto to zrobi i kiedy. Prosta rzecz, a trwa i trwa.